Dobry wieczór, jest godzina dwudziesta druga. Zapraszam na kolejny odcinek programu Trudne pytania, trudne odpowiedzi. Dzisiejsze pytanie brzmi: jak przebaczyć, kiedy druga strona nie żałuje? Przebaczenie to jedno z najtrudniejszych wyzwań emocjonalnych, zwłaszcza gdy osoba, która nas skrzywdziła, nie okazuje skruchy. Może to budzić poczucie niesprawiedliwości, gniew, a nawet chęć rewanżu. Jednak przebaczenie nie zawsze oznacza pojednanie czy akceptację czyjegoś zachowania. Często jest to wewnętrzny proces, który pomaga uwolnić się od ciężaru negatywnych emocji i odzyskać spokój. Gdy ktoś nas rani, oczekujemy, że uzna swój błąd, przeprosi i postara się naprawić sytuację. To naturalne pragnienie sprawiedliwości. Jednak kiedy winowajca nie okazuje skruchy, możemy poczuć się bezsilni, zranieni i rozczarowani. Brak przeprosin może sprawiać wrażenie, że nasze cierpienie nie ma znaczenia, a wyrządzona krzywda jest lekceważona. Dodatkowo w naszej kulturze często postrzega się przebaczenie jako akt zależny od tego, czy druga strona żałuje. W rzeczywistości przebaczenie to bardziej wewnętrzna decyzja niż wymiana między dwiema osobami. Czy przebaczenie oznacza pogodzenie się z krzywdą? Wielu ludzi boi się przebaczyć, ponieważ wydaje im się, że oznacza to usprawiedliwienie krzywdy lub zgodę na dalsze złe traktowanie. To błędne przekonanie. Przebaczenie nie oznacza, że musimy kontynuować relację z osobą, która nas skrzywdziła. Nie wymaga również, byśmy minimalizowali to, co się stało. Jest to raczej świadoma decyzja o tym, by nie pozwolić, aby ból i uraza rządziły naszym życiem. Jak przebaczyć, gdy nie ma skruchy? Przede wszystkim zrozumienie, że przebaczenie to dar dla siebie, a nie dla winowajcy. Przebaczenie nie polega na zwolnieniu kogoś z odpowiedzialności, ale na uwolnieniu się od ciężaru gniewu i urazy.
Niewybaczenie często bardziej szkodzi osobie skrzywdzonej niż winowajcy. To my nosimy w sobie ból, który zatruwa nasze myśli i emocje. Następnie to nazwanie i zaakceptowanie własnych emocji. Nie trzeba udawać, że wszystko jest w porządku. Ważne jest, aby pozwolić sobie na przeżycie całego spektrum emocji: gniewu, smutku, żalu. Można to zrobić poprzez rozmowę z bliską osobą, terapię, pisanie w dzienniku lub inne formy ekspresji. Kolejne to oddzielenie osoby od jej czynu. Często ludzie ranią innych z powodu własnych, nierozwiązanych problemów, lęków czy braku świadomości. Nie oznacza to, że ich działania są usprawiedliwione, ale może pomóc w spojrzeniu na sytuację z większym dystansem. Kolejne to akceptacja tego, że nie zawsze dostaniemy sprawiedliwość. Nie każda krzywda zostanie naprawiona, nie każdy przeprosi. To trudna prawda, ale pogodzenie się z nią pozwala przestać czekać na coś, co może nigdy nie nadejść. Kolejne to podjęcie świadomej decyzji o przebaczeniu. Przebaczenie to proces, który można przejść świadomie. Nie oznacza to, że od razu poczujemy ulgę, ale wyrażenie intencji. Na przykład postanawiam przebaczyć, bo chcę być wolna od tego bólu. Może być pierwszym krokiem. Kolejne to praca nad własnym dobrostanem. Zdrowie psychiczne i emocjonalne można wzmacniać poprzez praktyki, takie jak medytacja, joga, afirmacje czy wdzięczność. Pomaga to skupić się na tym, co pozytywne, zamiast ciągle wracać do przeszłych ran. Kolejne to stawianie granic. Przebaczenie nie oznacza, że musimy ponownie nawiązać kontakt z osobą, która nas skrzywdziła. Jeśli relacja jest toksyczna, warto chronić siebie poprzez dystans emocjonalny lub fizyczny. Podsumowując, przebaczenie to przede wszystkim akt troski o siebie, sposób na uwolnienie się od ciężaru, który może latami zatruwać umysł i serce. Nie zależy od skruchy drugiej osoby, lecz od naszej gotowości do uwolnienia się od negatywnych emocji. Choć to trudny proces, jest to krok w stronę wewnętrznego spokoju i odzyskania kontroli nad własnym życiem. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli się podobał, proszę polubić, subskrybować naszą telewizję Iskra Życia T V.
Myślę, że temat był ciekawy. Bardzo proszę o dalsze komentarze i propozycje kolejnych odcinków. Zapraszam na kolejny odcinek Trudnych Pytań, Trudnych Odpowiedzi dwudziestego pierwszego marca o godzinie dwudziestej drugiej. A dzisiaj się żegnam z Państwem, życząc spokojnej nocy. Mówiła Ewelina Ebenberger. Dobranoc.